Redakcję arhn kropka E U wspiera R T V Euro A G D. Dishonored to jedno z ciekawszych oryginalnych I P debiutujących w zeszłej dekadzie. Pierwsza część serii składa się z wielu dokładnie przemyślanych elementów, które złożone w całość oferują wyjątkowe i zapadające w pamięć doświadczenie. Na premierę zachęcała graczy swoim unikatowym stylem graficznym, dużą swobodą w doborze sposobu wykonywania zadań oraz oryginalnym i klimatycznym światem. A i dzisiaj nie straciła nic ze swojego uroku. Zapraszamy więc na wycieczkę do miasta Dunwall. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku mieszkający we Francji Raphaël Colantonio zauważa w jednym z czasopism growych konkurs sprawdzający wiedzę z serii Ultima, gdzie nagrodą jest wyjazd do Teksasu, by zagrać przedpremierowo w ósmą część serii. Bierze w nim udział i jakiś czas później otrzymuje telefon z Electronic Arts. Okazuje się, że konkurs był fałszywy i zorganizowano go, aby znaleźć nowego pracownika do biura E A otwieranego właśnie w Lyonie. W ten sposób Colantonio dostaje swoją pierwszą pracę. Mija kilka lat, nadchodzi rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy i ma dość. Przestaje czerpać radość z dość powtarzalnej i mało kreatywnej pracy. Zarzuca pracodawcy, że ten coraz bardziej skupia się na produkcjach sportowych niż oryginalnych, fabularnych grach, jak chociażby wspomniana Ultima osiem. Odchodzi więc od elektroników i trafia do Infogrames, gdzie pracuje przy grze The Smurfs na PlayStation jeden. Ale i tam nie zagrzewa miejsca na długo. Za namową swojego wujka Colantonio podejmuje się własnej inicjatywy i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku wraz z czwórką przyjaciół zakłada Arkane Studios. Ich pierwszą produkcją jest Arx Fatalis z dwa tysiące drugiego roku, pierwszoosobowy tytuł R P G w klimatach fantasy z wyróżniającym się systemem rzucania czarów, wymagającym rysowania symboli w odpowiednich kombinacjach. Ich druga gra pojawia się w dwa tysiące szóstym roku. To Dark Messiah of Might and Magic, wspomniane przez nas kiedyś w ramach osobnego materiału.
Następne lata w Arkane to prace nad kilkoma tytułami, jednak te ostatecznie nie zostają wydane. Jednak istotny z perspektywy dzisiejszej opowieści jest fakt, że w dwa tysiące ósmym roku do studia dołącza Harvey Smith. Ten zna się z Raphaëlem Colantonio jeszcze z czasów prac nad System Shockiem, gdzie odpowiedzialni byli za testy. Obaj panowie wkrótce będą wspólnie dzielić rolę głównych projektantów przy następnej produkcji Arkane. W sierpniu dwa tysiące dziesiątego roku pojawia się informacja, że wpływowy w branży wydawca zenimax Media wykupił Arkane Studios. Smith i Colantonio nie musieli długo czekać na pierwsze efekty włączenia w struktury wielkiej medialnej grupy. Spotyka się z nimi bowiem Todd Vaughn z Bethesda Softworks, deweloper będący częścią rodziny zenimax. Proponuje im stworzenie produkcji w stylu dawnego Looking Glass Studios, czyli imersyjnej gry czerpiącej garściami z dziedzictwa Thiefa, System Shocka czy Deus Exa. Tytułów dobrze Smithowi i Colantonio znanych, bo wiele lat wcześniej sami przy nich pracowali. Bethesda miała wcześniej w planach stworzenie skradanki w feudalnej Japonii, gdzie sterowałoby się ninją, jednak pomysł został odłożony do szuflady. Z niej wyjął go właśnie Vaughn z sugestią, że świetnie byłoby wcielić go w życie w wykonaniu Arkane. Jednak Smithowi i Colantonio nie bardzo podoba się ten pomysł. Kraj kwitnącej wiśni to dla nich obca kultura i nie mieli do tej pory z nią styczności, przez co wątpią, że będą w stanie oddać klimat tego państwa w przekonujący sposób. Zamiast tego proponują Vaughnowi coś bliższego sercu zachodniego gracza – siedemnastowieczną Anglię. Pracownik Bethesdy uznaje, że to ciekawy pomysł i póki Arkane będzie sobą przy jej tworzeniu, to wesprą produkcję. Wybór Anglii tamtego okresu nie jest przypadkowy. Od tysiąc sześćset sześćdziesiątego piątego roku panowała epidemia dżumy przenoszonej przez szczury. Rok później wybuchł wielki pożar Londynu. Trwająca cztery dni pożoga pochłonęła ponad połowę stolicy Anglii i choć jak na skalę katastrofy nie było wielu ofiar śmiertelnych, to znacząco zmniejszyła się populacja gryzoni, co pozwoliło zapanować nad epidemią. I to właśnie od nieokiełznanej choroby nazywanej szczurzą zarazą twórcy zaczynają swoją pracę.
Arkane w trakcie produkcji kładzie duży nacisk na wykreowanie złożonego, przekonującego świata, nie będącego wyłącznie tłem dla działań gracza. W tym celu nawiązana zostaje współpraca z Austinem Grossmanem. Do tej pory miał on wkład w tytuły takie jak Ultima dwa Underworld oraz wspomniane już System Shock, Thief czy Deus Ex. Idealnie więc pasuje na kogoś, kto ma zostać scenarzystą świata i we współpracy z Harveyem Smithem przygotowuje całą otoczkę fabularną Dishonored. Zaczynają od planowania miasta Dunwall, głównego miejsca akcji. Kryzysową sytuację w świecie podkreślają różnicami pomiędzy klasami społecznymi. W trakcie rozgrywki nierzadko trafiamy na mniej zamożnych mieszkańców żyjących w biedzie i wydających ostatnie oszczędności na wątpliwej jakości nielegalne zamienniki lekarstw na szczurzą zarazę. Jeśli nawet na to ich nie stać, to kończą jako płaczki. Krwawiący z oczu ludzie w zaawansowanym stadium choroby, którzy niczym zombie tracą nad sobą kontrolę i atakują innych, zarażając przy tym równie skutecznie co same szczury. Z kolei uprzywilejowani przez rządzącego lorda regenta bogaci odcinają się zupełnie od świata zewnętrznego, kontynuując życie pełne przepychu oraz rozrywek. Pozbawieni są trosk pospólstwa dzięki łatwemu dostępowi do antidotum. Mieszkańcy miasta mają też swoje własne życia i idące razem z nimi zmartwienia. W trakcie rozgrywki poznać je można za pomocą specjalnego przedmiotu w postaci mechanicznego serca. To półświadomy byt pozwalający zajrzeć w głąb ludzkich dusz, aby poznać ich przeszłość, czy też zrozumieć, jakimi są ludźmi. Podczas przygody znajdujemy ponadto wiele zapisków i książek opowiadających o obszernej przeszłości świata. Jednak na wykreowaniu historii nie poprzestano, bo odkryjemy też dzieła kultury w postaci opowiadań czy wierszy, a nawet tekstów o religiach nieznanych w naszym świecie. Na każdym kroku czuć przywiązanie twórców do szczegółów. Projektanci Arkane nadają własnego charakteru Dunwall poprzez technologię mogącą kojarzyć się ze steampunkiem. Jednak jej napędem nie jest para, a wielorybi tran. Warto mieć na uwadze, że walenie ze świata Dishonored różnią się od tych znanych nam w rzeczywistości. Pozyskiwany z nich tłuszcz służy za paliwo dla takich wynalazków jak ułatwiające życie maszyny, ale również technologii wojskowych pokroju ścian światła potrafiących obrócić w mgnieniu oka człowieka w proch.
Za kierunek artystyczny gry odpowiada Sebastian Mitten wraz z Wiktorem Antonowem. Ten drugi współtworzył City siedemnaście, będące dobrze znane szczególnie sympatykom drugiego Half-Life'a. Obaj panowie projektują Dunwall od podstaw i przygotowują unikatową oprawę graficzną, świetnie podkreślającą atmosferę miasta. Przed rozpoczęciem prac wybierają się do Londynu i Edynburga w poszukiwaniu inspiracji. W stolicy Anglii i Szkocji skupiają się przede wszystkim na architekturze mniej zatłoczonych ulic. Dodatkowo analizują projekty budynków z poprzednich stuleci. Na podstawie zebranych danych przygotowują mapę miasta. Ta następnie zostaje pocięta na fragmenty, na których rozgrywają się poszczególne misje Dishonored. Tak oto powstaje Dunwall, stolica Cesarstwa Wysp i jednocześnie epicentrum epidemii. Rządzi nim Jessamine Kaldwin, jednak kwestia władzy nie jest taka oczywista, bo historia w Dishonored rozpoczyna się od zamachu na życie cesarzowej. Gracz wciela się w rolę cesarskiego obrońcy, Corvo Attano, który nie tylko jest świadkiem morderstwa władczyni, ale zostaje w nie wrobiony przez spiskowców. W dodatku córka cesarzowej, Emily, zostaje porwana przez zamachowców z planem zrobienia z niej cesarzowej marionetki na usługach zabójców jej matki. Spiskowcy przejmują władzę, a na ich czele staje Hiram Burrows, ogłaszając się lordem regentem. Corvo z kolei trafia do więzienia z wyrokiem śmierci, ale w ucieczce pomagają mu lojaliści, pragnący oddać Emily należyty jej tron. Od tej pory bohater zakłada maskę i przemierza Dunwall, aby pomóc córce zmarłej cesarzowej poprzez likwidowanie wskazanych mu przez lojalistów celów. Nawet oryginalny świat i ciekawa opowieść polegną, jeśli gameplay nie nadąży za ambicjami projektantów. Dishonored to pierwszoosobowa gra akcji, gdzie jako Corvo Attano mamy za zadanie likwidować wskazane cele. Sposób dojścia do ofiary pozostaje w naszej kwestii. Możemy się skradać, zachowując zupełną ciszę, albo nie przejmować się takimi niuansami jak skrytobójstwo i angażować bezpośrednio w pojedynki ze strażnikami. Dishonored oddaje nam do dyspozycji kilka ciekawych gadżetów. Przykładowo kusza pozwoli pozbyć się wroga z odległości, czy to zabić, czy też uśpić z pomocą specjalnych strzałek. Ostrze sprężynowe posłuży za coś w rodzaju min i wystrzeli w przeciwnika deszcz ostrych przedmiotów, kiedy zostanie aktywowane. Narzędzi jest więcej, a co istotne, możemy je ulepszać, korzystając z monet zdobywanych za podnoszenie znajdziek rozsianych po lokacjach.
Jednak największym atutem Corvo są jego nadprzyrodzone moce. Niedługo po ucieczce z więzienia bohater zostaje naznaczony znamieniem przez odmieńca, tajemniczego półboskiego mężczyzny, którego czczenie jest uważane w Dunwall za herezję. Znak jest źródłem nadnaturalnych zdolności, a to, w jaki sposób będziemy je rozwijać, znacząco wpłynie na sposób zabawy. Mignięcie pozwala szybko dostać się we wskazane miejsce, często przy tym odkrywając niedostępne inaczej ścieżki. Zakrzywienie czasu spowolni akcję, a ulepszone nawet na kilka sekund ją zatrzyma. Mroczny wzrok ujawni położenie przeciwników i przydatnych przedmiotów. Opętanie umożliwia chwilowe wejście w ciało zwierzęcia czy nawet człowieka, by bez podejrzeń ominąć patrol. Podmuchem pchniemy przeciwnika lub odbijemy lecący w nas pocisk, a żarłoczne stado przyzywa grupę szczurów pożerających wszystkich na swojej drodze. Przy takich umiejętnościach wyzwaniem dla projektantów było odpowiednie zbalansowanie mocy. Żeby nie były więc zbyt potężne i psujące rozgrywkę, dodano ograniczenia w postaci many i czasu działania zaklęć. Wspomniane wcześniej serce, zdradzające sekrety dusz mieszkańców miasta, pełni jeszcze jedną istotną rolę i to właśnie dla niej z początku ten przedmiot powstał. Aktywowanie serca wskazuje ukryte na mapie runy i kościane amulety. Te pierwsze służą do odblokowywania i ulepszania zaklęć. Amulety z kolei oferują pasywne umiejętności i kiedy są noszone, to przykładowo zwiększają moc eliksirów leczących czy sprawiają, że przeciwnikom ciężej trafić nas z dystansu. Każda z dziewięciu misji to mały sandbox z inną mapą wypełnioną zawartością, wątkami pobocznymi i znajdźkami. Przemyślane projekty plansz oferują wiele różnych dróg dotarcia do celu i rozwiązywania zadań. Swoboda działania, nieliniowa rozgrywka i brak narzucania jednej słusznej ścieżki sprawiają, że z każdym podejściem do gry zabawa może wyglądać zupełnie inaczej. Bo choć w teorii Corvo jest zabójcą, to tytuł można przejść nie odbierając nawet jednego życia. Podczas eksploracji znajdziemy wskazówki czy podsłuchamy rozmowy zdradzające sposób na bezkrwawą likwidację celu, a te potrafią dać do myślenia. Za przykład niech posłuży jedno z pierwszych zadań. Uśmiercić musimy w nim dwójkę arystokratów. Jednak alternatywnie istnieje opcja pójścia na układ z miejscowym przywódcą półświatka, który w dość brutalny, ale nie morderczy sposób pozbędzie się celów za nas.
Gangster proponuje, że ogoli ich na łyso, pozbawi języków i zmusi do pracy w ich własnej kopalni. Już tylko od nas zależy, czy zgodzimy się na ten układ, więc nasze ręce pozostaną czyste, ale sumienie już niekoniecznie. Sposób zabawy wpływa na całe Dunwall, decydując się mordować, czy to cele, czy strażników, lub co gorsza niewinnych, zwiększamy poziom chaosu w mieście. Im wyższy wskaźnik, tym lokacje stają się bardziej ponure, a spotykani mieszkańcy nastawieni są mniej przyjaźnie. Ulice będą patrolowane przez większą liczbę funkcjonarzy, a w zakamarkach znajdziemy więcej szczurów czy płaczków. Krwawa ścieżka utrudnia więc zabawę po cichu. Poziom chaosu po finałowej misji decyduje też o tym, jakie zobaczymy zakończenie. Oddanie do dyspozycji narzędzi dających szeroki wachlarz możliwości to dla projektantów niemałe wyzwanie, ale Arkane od początku produkcji Dishonored ma jasno ustaloną jedną zasadę. Nie ograniczamy graczy, a zamiast tego dostosowujemy grę pod ich, czasem całkiem pokręcone, pomysły. Testerzy odkrywają wiele zaskakujących sposobów na wykorzystanie gadżetów i mocy Corvo. Reakcją na zgłoszenia są modyfikacje mapy i zachowań postaci pobocznych tak, aby przewidzieć jak najwięcej rozwiązań, na które mogą wpaść grający podczas zabawy. Dishonored pojawia się w dwa tysiące dwunastym roku na komputery oraz konsole PlayStation trzy i Xbox trzysta sześćdziesiąt. Przyjęcie gry jest bardzo pozytywne i ta zgarnia wysokie oceny w popularnych serwisach branżowych. Zarówno recenzenci, jak i gracze doceniają rozgrywkę dającą swobodę w doborze sposobu rozwiązywania zadań. Chwalona jest również kreacja świata, jednak samemu wątkowi głównemu zarzuca się generyczność. Całość składa się na zadowalającą sprzedaż przekraczającą oczekiwania wydawcy. Pierwsza część Dishonored spełnia swoje zadanie i zapowiedziane zostaje, że marka będzie kontynuowana. Najpierw poprzez dodatki do jedynki. W grudniu dwa tysiące dwunastego roku pojawia się Dunwall City Trials. To zestaw wyzwań podzielonych na cztery rodzaje. W pierwszym z nich testowane są umiejętności skradania się, bo należy wykonywać zadania, nie dając się przy tym wykryć. Drugi polega na walce i efektywnym eliminowaniu przeciwników. Trzecia grupa wyzwań wymaga ruszenia głową, bo w krótkim czasie trzeba znaleźć sposób na pozbycie się celów. Ostatni rodzaj testuje umiejętności gracza w zakresie sprawnego poruszania się. Każde wyzwanie oceniane jest za pomocą punktacji umożliwiającej zdobycie od jednej do trzech gwiazdek w zależności od wyniku.
Jednak dużo ciekawszym daniem są wydane w kwietniu dwa tysiące trzynastego The Knife of Dunwall oraz w sierpniu dwa tysiące trzynastego The Brigmore Witches. Te dwa fabularne D L C składają się na jedną kampanię, w której wcielamy się w zabójcę cesarzowej Dauda. Historia dziejąca się równolegle z podstawową wersją gry dużo mocniej skupiona jest na mitologii związanej z nadnaturalnymi umiejętnościami. Daud bowiem, tak samo jak Corvo, jest naznaczony przez odmieńca. Moce uległy delikatnemu przemodelowaniu, bo przykładowo mignięcie spowalnia czas, kiedy celujemy. Pojawiają się też nowe zdolności, możliwość przywoływania skrytobójców oraz przyciągania przedmiotów. Nową znajdźką są spaczone amulety, dające nam bonusy w jednym zakresie kosztem utrudnienia rozgrywki w innym. Bo przykładowo grając po cichu, nie będziemy chcieli nosić amuletu ułatwiającego wrogom wykrycie nas. D L C okazuje się być równie dobre, co podstawowa wersja gry. Dishonored to przemyślany produkt dostarczający graczom kompletne doświadczenie. Półotwarte mapy, nieliniowe zadania i swoboda w wyborze kierunku rozwoju bohatera dają poczucie swobody oraz zachęcają do ponownej zabawy. Do tego przygotowany przez twórców świat jest interesujący, a klimat podkreślony jest unikatową oprawą graficzną. To wszystko sprawia, że wyprawa do Dunwall dla wielu będzie przeżyciem zapadającym w pamięć.